O tym, że utrata różnorodności biologicznej uważana jest za największe zagrożenie dla prawidłowego funkcjonowania Ziemi, usłyszałam po raz pierwszy jakieś trzy lata temu. Zaskoczyło mnie to i mocno utkwiło w pamięci. Sporo się mówi o mitygacji zmian klimatu, o ograniczaniu produkcji śmieci, a ta bioróżnorodność wydaje się czymś, na co nie mamy większego wpływu. I właśnie to myślenie postanowiliśmy zmienić przez nasze działania. Od kilku lat zapraszamy mieszkańców Starogardu i okolic do wspólnego siania, sadzenia, różnych takich akcji, które mają na celu pomaganie ptakom czy owadom zapylającym. Widzimy coraz większe zainteresowanie i dlatego postanowiliśmy tym naszym działaniom nadać trochę inny wymiar. Chcieliśmy połączyć akcję edukacyjną z praktyką, z pracą w terenie i tak powstał pomysł na projekt WspieraMY Bioróżnorodność. Po to, żeby pokazać, że wspierać bioróżnorodność możemy wszyscy. Tak jak segregujemy śmieci, jak ograniczamy niską emisję i co ważne, nawet jeśli mieszkamy w mieście, nawet jeśli są to z pozoru drobne działania. Opowiadamy, tłumaczymy, ale też pokazujemy na żywo, zapraszając mieszkańców do działania. Pokazujemy, że bioróżnorodność jest nie tylko ważna, ale może być też atrakcyjna i ciekawa, że jest kolorowa, pachnąca, że tętni życiem. Chcemy zaszczepić w ludziach tego bakcyla, wylansować taką modę na bioróżnorodność w ogrodzie, na balkonie. Staramy się trafić do różnych grup wiekowych i społecznych, pokazywać takie bardzo praktyczne przykłady, które łatwo można powielić. I tworzy się wokół tych działań społeczność, coraz większa grupa świadomych ludzi. Niektórzy regularnie przychodzą na nasze akcje, inni są aktywni głównie na naszym fanpage'u, ale widzimy ich zaangażowanie i taki pęd do wiedzy, można powiedzieć. Bardzo jest to budujące i pokazuje, że to, co robimy, ma sens, dlatego będziemy działać dalej.